Cześć, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, jak zazębia się ten tryb bez podkładki oraz z podkładką. Także zapraszam. Ok, także wkładamy sobie tryb na razie z podkładką, która tutaj specjalnie jest przewidziana. Jedna tutaj, druga tutaj i to wystarczy, sądzę. Ok, mamy to skręcone, jak widzicie. I teraz zobaczcie, jak to się zazębia, gdy jest podkładka. Dam wam widok z kamery, ale widzimy, że ten segment jest lekko wyżej, gdy jest podkładka, a gdy jej nie będzie, będzie jeszcze większa tragedia. Tak się zazębia rozruch nożny z podkładką. Jak widać, wszystko tutaj doszło. Jak widzieliście, ta podkładka pomaga się zazębić całą powierzchnią zębów. Teraz ją wyjmiemy i zobaczymy, co będzie bez niej. Tutaj pod tą podkładkę można dać o-ring, żeby ona po prostu tak się nie zapadała. Wewnątrz ta podkładka ma szesnaście milimetrów, na zewnątrz ma dwadzieścia dwa milimetry i jest wysoka na dwa przecinek dwa milimetra. dwa przecinek dwa milimetra, taka jest grubość tej podkładki. Składamy sobie i teraz sprawdźmy sobie bez tej podkładki. Bez tej podkładki widać, że to jest masakra, a bez podkładki wygląda to w ten sposób. Nie ma podkładki. Kopnik jeszcze musi się dosunąć. Kopnik jeszcze tutaj ma luz, jak widzicie. Aczkolwiek zaczynamy kopać i widać, co się dzieje. Jest jednym słowem po prostu dramat. Także widzicie, brak tej podkładki, tam w środku jest drobny luz jeszcze, kopnik bardziej tutaj wystaje, aczkolwiek no jest po prostu masakra z zazębieniem się właśnie tutaj tych zębów. Zresztą nie wiem, czy to widać.
Dramat. Jednak podkładka jest tutaj potrzebna, trzeba ją dawać, ponieważ segment rozruchu nożnego później Wam się wyłamie. A co do tego bolca, który jest tam, to za chwilę przewiercimy sobie dziurę i pokażę Wam, jak ten bolec teraz harata właśnie o ten element z karteru i dlatego tutaj mamy pewien dystans, a podkładka dodatkowo jeszcze to dystansuje. Tutaj mamy ten bolec z kopnika. Widać, kopnik ma dystans, ale tutaj ten bolec zaczyna po prostu haratać o karter. A zęby zazębiają się mniej więcej po prostu w trzydziestu procentach. Sorry, że bez dźwięku, ale rozładował mi się właśnie dyktafon. Teraz mamy to bez podkładki, otwór tutaj przewiertany i chcę Wam pokazać, jak bolec harata właśnie o ten karter. Tak więc sądzę, że nie muszę znowu rozbierać i teraz Wam pokazać z podkładką, iż właśnie ten bolec nie harata o ten karter i że zęby lepiej się zazębiają, bo wcześniej Wam to pokazałem. Także w dzisiejszym filmiku to by było tyle. Jeśli podobał Wam się filmik, łapka w górę, jakiś komentarz, ponieważ z tymi komentarzami ostatnio to bardzo, bardzo krucho jest. No i jeśli chcecie mnie wesprzeć, możecie sobie kupić przyrządy do tego silnika. Także na razie.